Tonight's first game announcement is an absolute honor to share with you. It comes from a Game of the Year winning studio whose immersive storytelling has thrilled players with every twist and turn. So without further ado, here's a look at the unexpected.
Wiedźmin 4, widzowie. Wiedźmin 4.
Ty, to może być, bo takie słowiańskie już rytmy.
Dearest daughter, I've watched ye grow from a devilishly curious child into a remarkable young lass with much grace, wisdom,
Igni używane?
No to chyba Wiedźmin 4, kurwa.
and kindness.
No, jakieś golizny, nie? Tak ten?
'Tain't the easy times what shape us, nay. 'Tis how we rise to face the hard times what
Nie, no Wiedźmin, zobacz jaką zbroję ma.
No wygląda jak Wiedźmin, no.
Nie, musi być.
You've an heart of gold. You've the spirit to overcome adversities aplenty.
Akcje kupione CDP-ów?
Darling, sweetin', today's the day ye fill out your destiny.
A, Wiedźmin!
A!
Co ty gadasz?
Wieśka 4 pokazują.
No to ciekawy jestem akcji teraz CDP-ów.
Ty się obkupiłeś?
Nie, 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 bo ja na firmę musiałem papiery wypełnić, nie zdążyłem, ale bardzo chciałem.
Forgive me, daughter. 'Twere my only choice.
I shall be the bringer of salvation.
A trochę twarze mi się nie podobają.
A witcher? Witcher! Whose coin did you
W tym cinematyku.
A trochę ten Wiedźmin mały jest.
Nay, nay, you can't!
Jezu, Wiedźmin jest Wiedźminką!
Kobieta, kobieta, no.
Chosen she is, by the gods!
No!
Ty to Ciri.
A Ciri.
You chose her.
A ty się obkupiłeś, czy nie?
Nie, ja to gadaliśmy o tym, nie? Ja w małe polskie spółki nie inwestuję i tłumaczę rysk.
<laughs>
Back to the village. Go, now.
Nay! I must save them! Save the village!
Save yourself!
Run. To shelter. To your father. Run!
Ale tak całkowicie szczerze, to nie powala chyba graficznie, nie? To jest prerenderowane.
No nie, Cinematic nie jest jakoś super zrobiony, nie? To nie jest, no nie jest nawet poziom Blizzarda, nie?
No.
Szczególnie te mimika twarzy mi jakoś nie siedzi.
No. No nie, no jakoś i...
Czyli co, Ciri będzie głównym bohaterem?
Ciri jest Wiedźminką, pije eliksir. Ale ona nie mogła chyba pić eliksirów, nie była Wiedźminką, nie? Wcześniej. No słuchaj, no jeżeli zrobisz z Ciri Wiedźminkę, no to masz grę o silnej, niezależnej kobiecie. <laughs>
No, będzie. Ale ta szmula fajnie zrobiona. Fajny, obrzydliwy ryj. Kurwa, wydaje mi się, że oni w ogóle nie sprogresowali z cinematikami. To wygląda jak cinematiki z Wiedźmina 3.
Ja bym nawet powiedział, że to zdowngrade'owało, stary, gdzie w Wiedźminie 1 Bagiński na przykład robił scenografię. To ja właśnie miałem o tym mówić, że jest gorzej, po prostu jest gorzej.
She were to go to the woods. The chosen one. His tradition. Oh, no, no, no.
Znaczy, to trochę daje taki vibe, jakby to było, wiesz, prerenderowane, ale na modelach wytworzonych, podciągniętych potem, nie wiem.
Gods? There are no gods here. There are only monsters.
Bo oni wyglądają jak pełne modele 3D. Nie masz takiego wrażenia?
No coś jest tak, nie wiem, takie niepłynne, nieorganiczne w tym trailerze.
Time for a new saga. See you on the path.
W sensie zajebiście, no jaram się, jasne, Polska górą.
Fajnie, że Wiedźmin, no ja to samo, ale
There you have it, the very first trailer for The Witcher 4 from CD Projekt Red.
Ale szczerze,
And yes, as
nie
biorąc pod uwagę, że
you saw, obviously Ciri will play the protagonist in that title.
urwało mi dupy, kurwa. Myślałem, że po tylu latach to pokażą jakiś total.
We're very excited to hear more about it.
operują bardzo dużym budżetem, nie? I powinni, no i po Cyberpunku, i po trójce Wiedźmina, no to powinien być step up, a tu nie widzę step upu.
You ready to have more fun? Because tonight, trust me, the surprises just keep coming all night long.
Nawet bym powiedział, że downgrade właśnie w porównaniu do
Ja
Right now, I am
tych
też bym powiedział, że
proud to
pierwszych takich.
downgrade. No na przykład cinematic opener do pierwszego Wiedźmina jest fenomenalny, nie?
present a brand new standalone game. Please watch.
The night
Co jest, kurwa, o co chodzi? Bieganie po ścianach, kurwa? Nameless King?
Little pillager, bent on sacking the lands of gold.
Jak jest slashera robią z Elden Ringa teraz, czy co?
I will swat away any and all who dare approach.
Mobilka? Może Elden Ring Mobile.
Kurwa, co to jest, stary?
Band together and prepare to claim the life of the Night Lord.
Ładne ujęcie to ostatnie.
Nowe DLC do Eldena?
No chyba.
Ja pierdolę, ja nie czaję, co ja właśnie zobaczyłem. Ej, pierwszy ten Wiedźmin, potem ten Elden, jestem jakiś taki totalnie skonfundowany, nie wiem, o co chodzi. CD Projekt Red Stock 191.
At last.
W ogóle, wiesz co?
Są na górce, mocnej górce.
W ciągu 2 tygodni bardzo mocno skoczyły. <laughs>
That's what scares me.
Czyżby było jakieś insiderskie info, że będzie zapowiedziane? <laughs>